Ja nienawidzę uciekającego czasu. Jesteśmy zegarmistrzami, ale podziałka jest taka sama na całym świecie. Także generalnie nic się z tym nie da zrobić. I jakbyśmy się nie spinali, leci coraz szybciej.
Mówiąc po prostu, zabójca.
Zabójca.
Różnymi rzeczami się zajmowałem, a to wynikło po prostu z konieczności. Dlatego, że jak kiedyś zacząłem zbierać zegary, to chodziłem po zegarmistrzach i pytałem ich, czy mi nie zrobią, naprawią i tak dalej. Jak były zegarki, do których były części, roboty było wystarczająco dużo, to oni się w ogóle tym nie chcieli zajmować. A że w związku z tym, że tu miałem taką naturę dłubacza, to spróbuję robić sam.
Ojciec jeździł do Stanów gdzieś za mało lata, do Niemiec. Z reguły literatura jest niemieckojęzyczna, a że tutaj poliglotą nie jesteśmy, także tatuś się uczył na rysunkach i na zdjęciach. Bo to jest samouk, to już nie ma żadnych szkół ani niczego takiego. Najgorzej to tatusiowi dać coś do zrobienia, jak chcesz to mieć szybko. Bo tatuś musi cały wielki plan ułożyć, narobić rysunków technicznych, żeby wiedzieć, co się dzieje, bo to są różne mechanizmy, różne ułożenia, Biedermeier, nie Biedermeier. To się latami zbiera.
To wynika stąd, że nie ma fachowej literatury takiej, która by obejmowała wszystkie zegary, jakie produkowano, wszystkie mechanizmy i tak dalej.
Polski. Przychodzą jakieś takie czasami rzeczy, których nie widziałem także, a on na przykład zrobił ich kilka w życiu. Popatrz na tą zębatkę.
Aby nie promieniowo miła, tak. Zorganizowałem ten warsztat. Od razu nie myślałem o tym, żeby on przyszedł tutaj i tu w pewnym momencie usiadł ze mną, a potem już tu został. Tylko po prostu sam doszedł do tego.
To jest profesjonalny zakład, który złożył ten człowiek i po prostu to no nie może to przepaść. Bo tutaj jest kult narzędzi, wiesz, to jest bardzo poważna rzecz. Na przykład ułożenie tych wszystkich rzeczy w tym jeżyku jest takie, że jak coś tutaj powtykam, to nie może znaleźć. No. Dzwoni, pyta się, gdzie to jest.
Tutaj był skwerek tutaj. To jak zobaczyłem, że oni tam już kopią tutaj, to wziąłem, tu zrobiłem zdjęcie i tu jest zakład. O.
To były mechanizmy, które kolesie robili po naście lat, nie wiem, tam więcej nawet, jeden mechanizm, tylko to wszystko jest zrobione ręcznie, od tarczy emaliowanej po te wszystkie grawerunki w środku. To przychodzą zegary, które on robił w 86 roku. Przychodzą ludzie i mówią, tyle lat chodził i przestał chodzić. No, z zegarem trzeba delikatnie, trzeba o niego dbać. To nie jest tak, że się machnie tym wahadłem i go się zostawia na całe życie. Jak stanie, to wtedy do nas przychodzą, ale z reguły wtedy to już jest kupa roboty. No. Na przykład zawsze robiłem te wszystkie rzeczy, co teraz tutaj, na przykład łożyska i to wszystko, ale na samym końcu zostają bębny do zrobienia. On ma swoje wymiary, ma swoje ilości zębów. To wszystko jest u nas do zrobienia, tylko że żeby zrobić taki bęben, to po prostu to jest co najmniej 2 dni roboty bez przerwy, samego ustawienia maszyny, żeby później tylko korbką kręcić. Dążąc do perfekcji, jak coś ci tutaj nie idzie i cały dzień dłubiesz i coś nie idzie, nie idzie, to wracasz z tym do domu i o tym myślisz. To jest jak kung fu, czyli generalnie musisz bez przerwy powtarzać te ruchy, aż wreszcie osiągniesz, że ci to łatwiej przychodzi po prostu. Bałem się to wygiąć, bałem się tamtego. Materiałoznawstwo jest też bardzo ważne w tym. Czyli jak się zachowuje mosiądz, kiedy jest twardy, kiedy go możesz bez sensu rozmiękczyć. Najprzyjemniejszy jest efekt, jak już masz te wszystkie części ogarnięte, czyli po prostu każdą sprawdzone, każdy ząb i przychodzi moment, kiedy go składasz. I to jest takie do momentu, kiedy go nie nakręcisz, to jest taka nerwowa, że może coś tam jeszcze. A najgorzej to złożysz mechanizm i wyjdzie coś takiego, że musisz go otworzyć jeszcze raz. A żeby złożyć zegar, to nie jest tak, że to się wkłada tutaj te zębatki, oczywiście w kolejności zamyka i jest ten. Tam trzeba poustawiać różne rzeczy, żeby on na przykład o pewnej godzinie bił tą godzinę, co trzeba. Każdy zegar ma inne tam, inaczej to zrobione jest po prostu. Przynosi mi klient zegar, bo mówi, że przestaje chodzić, czy tam myli godziny bicia, czy coś takiego, no to ja muszę go powiesić i go zacząć traktować jak swoje, czyli po prostu czekać, jak on się znowu obrazi. Umawiamy się na przykład za 2 miesiące, za miesiąc i później ten człowiek dzwoni do mnie i mówi, że już minęły 2 miesiące, a mi się wydaje, że on dzwonił tydzień temu. Trzeba to bez przerwy robić, bo jak robisz sobie przerwę, to po prostu coraz więcej rzeczy do zrobienia. To się mnoży po prostu jak
Zegary stały się również jakimś elementem wystroju domu i teraz mamy bardzo dużo ludzi, którzy przychodzą i mówią, że chcą naprawić ten zegar, bo im przypomina minione lata, dzieciństwo i tak dalej.
babcie, dziadka, który nie żyje.
Aha.
No to w tym mi się podoba po prostu, że my nie produkujemy jakichś śmieci.
One są dla niego najlepsze, no. Bo, no.
Fajnie po prostu jak klient przychodzi i ma zrobiony zegar i po prostu dziękuję później i że nie sądził, że to jeszcze odżyje, że coś. U nas się da naprawić wszystko.
Taka kukułka plastikowa, tylko że chodzi o to, że na przykład ktoś ją kocha i ona ma na przykład te mieszki, które robią ten dźwięk porwany, a ja to umiem zrobić. No. Czyli po prostu daję jej życie nowe. I robi kuku znowu. I babcia się cieszy, no i dzwoni, i wiesz, no. Przyjemne to jest.